Lutel prosi widza o zostawienie łapki w górę. Widz.
O, zaczynam myśleć, że masz duże marzenia jak na skromnego chłopa.
Przyznajcie się, kto z was nie marzył o tym, aby trochę się porozciągać na madejowym łożu. Albo porządnie rozgrzać, krzycząc z całych sił. W tym królestwie to wszystko jest możliwe. Zagazować też możemy za odpowiednią cenę. W każdym razie dzisiaj znajdujemy się w grze Twierdza 2, gdzie postaram się zdobyć kilka rzadkich osiągnięć podczas jednej rozgrywki. Mam tu nawet takie, które dotyczy wykorzystania wszystkich narzędzi tortur. Aż dziwne, że do tej pory go nie zdobyłem. W tym materiale zobaczycie zamek, w którym tortury to codzienność, tak samo jak nałogowe picie piwa i walka ze szczurami. Niby postawienie każdego budynku nie powinno być problemem, ale no, sami zobaczycie. Jednak zanim przejdziemy do budowy tego pięknego królestwa, pozwólcie, że opowiem wam o nowościach od polskiej marki Endorfy, która jest partnerem tego kanału. Od teraz możecie kupić takie cudeńko. Mowa o ramieniu typu low profile, które posiada m.in. wysokiej jakości podświetlenie LED, wbudowany przewód z gniazdami USB-A oraz USB-C, a także zestaw przejściówek, bo kto powiedział, że musicie tu zamontować mikrofon? To już od was zależy, do czego posłuży ten sprzęt. Wszystko jest stworzone w taki sposób, by zajmować jak najmniej miejsca, pozwalając wam wybrać idealne umiejscowienie tego ramienia na biurku. A jak już mowa o biurku, to co powiecie na takie podkładki w wersji XL? Endorfy ma duży wybór tego typu gadżetów i tak się składa, że mam do rozdania dwie takie podkładki. Macie tu odporną na zawilgocenie tkaninę z antypoślizgowym spodem. Rozmiar XL ma powierzchnię 900 na 400 mm, więc spokojnie pomieści myszkę i klawiaturę. Więc tak jak mówiłem, te dwie podkładki mogą być wasze. Wystarczy, że polubicie ten materiał, zasubskrybujecie mój kanał, a w komentarzu odpowiecie na bardzo proste pytanie. W którym roku wyszła Twierdza 2? Spośród osób, które dobrze odpowiedzą, wybiorę zwycięzców w poniedziałek 24 lutego o godzinie 20 i wtedy też pod tym filmem przypnę komentarz z informacją, kto wygrał. A teraz wróćmy do torturowania moich poddanych. Ogólnie na samym początku chciałem zagrać na mapie do trybu swobodnej budowy, którą znalazłem w warsztacie Steam. Ładnie wyglądała i miała dodatkowo bandytów rozmieszczonych w kilku miejscach, którzy blokowali dostęp do niektórych surowców. Więc uznałem, że budowa ładnego zamku z myślą o tych wszystkich osiągnięciach właśnie na tej mapie to dobry pomysł. Więc rozwijałem powoli gospodarkę. Patrzyłem, jak moi poddani okradają spichlerz, by chwilę później umrzeć z powodu smrodu wielkich odchodów. Ten pan to zdecydowanie bohater tej wioski. Czasami jacyś bandyci próbowali mnie zaatakować, ale na szczęście dostałem na start kilku żołnierzy. Później dorobiłem się sądu oraz katów i mogłem już przeprowadzać pierwsze tortury. Piwo też produkowałem i upijałem moich niewinnych poddanych. Więc jaki był problem? Cóż, zrobiłem kilka rzeczy, które miały dać mi osiągnięcia, a niestety Steam nic nie pokazywał. Dlatego tak dla testu na szybko włączyłem tryb potyczki z botami. Następnie zaspamiłem mapę chatkami myśliwego, bo nie miałem jeszcze osiągnięcia za postawienie 50 budynków produkujących jedzenie.
I za zrekrutowanie wszystkich żołnierzy z koszar, co też zrobiłem. Wtedy rzeczywiście zdobyłem oba osiągnięcia, więc niestety potwierdziła się moja teoria, że tryb swobodnej budowy nie nadaje się do tego typu rzeczy. A to oznaczało, że musiałem zacząć całkiem nową rozgrywkę, walcząc przy okazji z botami. Za przeciwnika wziąłem sobie króla. Żeby trochę utrudnić sobie zadanie, zacząłem jako włościanin posiadający zaledwie 100 sztuk złota. Niby na tej mapie surowce były dość blisko, więc mogłem szybko rozpocząć wielką rozbudowę. W pierwszej kolejności stawiałem tartaki blisko drzew. Przynajmniej w tej wersji twierdzy targowisko jest darmowe, więc nie da się popełnić głupiego błędu. I wtedy mogłem za całe złoto kupić więcej drewna, by następnie ściągnąć do królestwa nowych wieśniaków i postawić kilka budynków produkujących jedzenie, żeby wszyscy nie umarli mi z głodu. Mój przeciwnik niby wolno się rozwijał, ale nie mam zbyt dużego doświadczenia w walce z botami w tej twierdzy, więc wolałem od razu postawić koszary. Na razie mogłem robić tu jedynie zwykłych wieśniaków. W międzyczasie zaczęły się częste dostawy drewna, więc można było rozwinąć jeszcze bardziej całą gospodarkę. Teraz wypadało zwiększyć racje żywnościowe, żeby dostawać punkty honoru, bez których nie dało się awansować. A bez lepszej rangi nie miałem dostępu do wielu budynków. W końcu zdobyłem 10 punktów i mogłem stać się szlachcicem. Od teraz miałem możliwość budowy chociażby kamieniołomów, a akurat kamień był tu bardzo potrzebny. Tymczasem mój przeciwnik nie wyglądał jeszcze na wielkie zagrożenie. I tak naprawdę wbijanie kolejnych rang nie było żadnym problemem. Czego nie można powiedzieć o pojawiających się odchodach. W tym momencie miałem już dostęp do dołów na odpadki, które trzeba było rozmieścić w całym zamku. Niestety im dłużej kupsko leżało na ziemi, tym więcej kłopotów mogło sprawiać.
Kmiecie umierają od zarazy.
To też podchodzi pod torturowanie. Na szczęście w końcu przybył nasz bohater, który uratował resztę wieśniaków. Następnie wszystkie odpady mogły trafić do tego dołu. Natomiast odpowiedzią na szczury miał być słupek sokolnika. Po chwili mogłem stać się rycerzem. Ogólnie trzeba już było zainwestować w kuchnię i przede wszystkim strażnicę, by łapać złodziei. A skoro rozdawałem jedzenie, to potrzebny był jeszcze skarbiec, gdzie mogłem zacząć pobierać niewielkie podatki.
Brak zmian w skarbcu.
Na razie pracownicy kuchni się obijali, bo nie miałem jeszcze żadnego jedzenia. Ale w pierwszej kolejności postawiłem sąd, żeby poradzić sobie z przestępcami. I zacząłem produkcję łuków, bo wypadało kogoś wysłać na mury. Ci tutaj raczej się do tego nie nadawali.
Dzień dobry.
Oczywiście potrzebna była jeszcze zbrojownia, którą postawiłem niedaleko koszar, żeby później połączyć wszystko murami. Niestety dalej miałem pewien problem.
Kmieć wystąpił przeciw prawu, mój panie.
Dwóch złodziei już wisiało w lochach, ale trzeba ich było w końcu ukarać. Sędzia nie mógł się doczekać, by wydać jakiś wyrok. Tymczasem u mojego przeciwnika szykowało się przedstawienie, na które nie starczyło miejsca w środku zamku. U mnie dopiero stawiałem budynki produkujące specjalne jedzenie przechowywane w kuchni. A przestępczość dalej była dużym problemem. Więc wypadało w końcu postawić te podstawowe narzędzia tortur. I zacząłem rekrutować łuczników, bo obawiałem się ataku ze strony bota, który akurat wysłał na mnie kilku biegających pikinierów. Więc posłałem szybko łuczników na koszary i zbudowałem pierwszy kawałek muru. Co gorsza, atak nastąpił z dwóch stron, bo tu biegli pikinierzy, a tutaj zobaczyłem katapultę.
Nie chciałem tracić żadnych budynków, więc zrekrutowałem kilku wieśniaków z widłami i wysłałem ich na tę katapultę.
No cóż.
Przynajmniej pikinierzy chcieli dostać po pysku od moich łuczników, a co do chłopów, cóż, mieli problem z atakowaniem czegokolwiek, więc zaczęła się wielka gonitwa.
Jasne. O tak.
Nie wiem, po co im były te widły, bo totalnie nie potrafili z nich korzystać.
Hej. Zostały zaatakowane.
Pikinierzy niestety dostali się na mury, ale szybko zostali pokonani, więc moi łucznicy mogli pomóc tym beznadziejnym wieśniakom w zniszczeniu tej szalonej katapulty. Panowie nadawali się co najwyżej do sprzątania odchodów. W międzyczasie, gdy zamek był atakowany, lord wolał się obżerać. Tak się skupiłem na obronie, że dopiero w ostatniej chwili zauważyłem, że spada mi popularność, ale zdążyłem jeszcze zmniejszyć podatki, by uratować sytuację. A skoro miałem postawić wszystkie budynki, to wypadało zbudować pole turniejowe. Swoją drogą, nie miałem jeszcze katów, a przestępca i tak już siedział w klatce. Nawet nie wiedziałem, że sędzia też potrafi odprowadzać złodziei. Bezrobotni wieśniacy mieli przestrogę na przyszłość. Jednak wolałem, żeby sędzia siedział w sądzie, więc postawiłem budynek katów. Tylko teraz wszyscy się zbierali, żeby zobaczyć pojedynek rycerzy na koniach. Dajcie znać, na kogo stawiacie i to najlepiej zanim dojdzie do uderzenia. Teraz już można było skupić się na dalszych torturach. Chociaż nie wydaje mi się, żeby kolega tu mocno cierpiał. To już prędzej Madejowe łoże spełniało dobrze swoją rolę. Przynajmniej dzięki tym torturom wbiłem punkty potrzebne do zdobycia nowej rangi. Teraz mogłem zająć się stawianiem wszystkich budynków potrzebnych do odblokowania kolejnego osiągnięcia. Tylko znów coś mnie atakowało, a wieśniacy jak zwykle potrzebowali pomocy. Później wróciłem do budowania dosłownie wszystkiego, wliczając w to wieże i mury. I w zasadzie dopiero teraz zabrałem się za produkcję piwa, zaczynając od farm chmielu. Przynajmniej w samym środku zamku znalazło się jeszcze miejsce na karczmę, a obok dzieci brały udział w jakimś przedstawieniu. I w końcu, dzięki pomocy między innymi tego pana, mogłem wbić najwyższą rangę.
Powstań, lordzie!
Niestety nie miałem tu miejsca, by ładnie otoczyć zamek z każdej strony, więc ostatecznie powstało coś takiego. A pierwsi goście już zaczynali odwiedzać karczmę. Tylko nie wiem, czy chcę wiedzieć, co się z nimi działo po wyjściu z budynku. Po pewnym czasie musiałem usunąć kilka narzędzi tortur, bo nie wszystkie były wykorzystywane. A bez tego nie dostałbym osiągnięcia. I na wszelki wypadek na murach umieściłem wszystkie rodzaje pułapek. Niestety dopiero gdzieś po godzinie rozgrywki uświadomiłem sobie, że ja tu w sumie nie postawię ani jednej smolarni, bo na tej mapie nie ma żadnego bagna. Więc nici z osiągnięcia za zbudowanie wszystkich budynków. Brawo ja! To teraz już naprawdę można było skupić się na torturach. Chyba pień kata jest zawsze ulubionym wyborem tych panów, więc musiałem go usunąć, żeby pozostałe narzędzia mogły zostać wykorzystane. Sami przyznacie, że to wygląda na niezłą zabawę. Kolejny delikwent już nie mógł się doczekać. Raczej ostatnie w kolejce było to krzesło, w którym nieszczęśnik musiał siedzieć, gdy był jednocześnie, powiedzmy, że dotykany na ciepło. Teraz mogłem odbudować pozostałe narzędzia tortur, bo jak później zobaczyłem, osiągnięcie za wykorzystanie wszystkich maszyn zostało zaliczone. Więc wieśniacy mogli wrócić do wesołej zabawy. Mówię oczywiście o kibicowaniu rycerzom. Pewnie postawili cały swój dobytek na jednego z nich. Czekając na wbicie pozostałych osiągnięć, zacząłem masową rekrutację rycerzy, którzy mieli w przyszłości rozprawić się z moim przeciwnikiem.
Nawet od razu wysłałem ich na zewnątrz, czemu z zaciekawieniem przyglądały się te psy. Panowie mogli się trochę rozerwać, walcząc z tymi pikinierami, którzy co jakiś czas podchodzili pod zamek. Zrobiłem nawet wieżę oblężniczą, która miała czekać na odpowiedni moment. Do osiągnięcia ze szczurami jeszcze trochę brakowało. A to z piwem nie pokazuje postępu, więc czekały mnie długie minuty nic nie robienia. Przynajmniej stawałem się bardzo bogatym lordem. I takim pobożnym. Więc człowiek uznał, że w sumie można odejść od komputera i wrócić, jak już osiągnięcia zostaną wbite. Ale każdy doświadczony gracz Twierdzy 2 już wie, co się zaraz stanie.
Kmiecie umierają od zarazy.
To czeka każdego, kto się teraz ze mnie śmieje. No, to tak w skrócie. Gdy lord wejdzie w tę chmurę zarazy, która powstaje przez średniowieczne kupsko, umiera w zasadzie w ciągu sekundy. Więc jeśli chciałem odejść od komputera, musiałem uwięzić lorda w siedzibie. Nie wiem, czy samo wysłanie go na górę by wystarczyło, więc kazałem mu patrolować ten dach. Trochę ćwiczeń jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Co prawda nie mógł już spotykać się ze swoją lubą, ale jak cały czas siedział w pełnej zbroi, to i tak nic by z tego nie wyszło. Teraz już raczej mogłem puścić grę na najwyższej prędkości i nie patrzeć na to, co się dzieje.
Skład jest pełen, mój panie.
To mnie już nie obchodziło. Po jakimś czasie sprawdziłem nakładkę Steama i w końcu mogłem zakończyć tę rozgrywkę, bo udało się wbić osiągnięcie za spożycie 1000 beczek piwa. Oczywiście sam tego nie wypiłem, a szczury też zostały wytępione. Więc moi żołnierze, którzy cały czas tu stali, mogli wziąć się do roboty. Niestety jakimś cudem zniszczono wieżę oblężniczą, więc musiałem szybko zrobić nową. Za dużej prędkości to ona nie ma, więc trochę się naczekamy. W teorii mogłem zrobić nowy obóz oblężniczy trochę bliżej wrogiego zamku, żeby aż tyle nie czekać na tę wieżę. I gdy już podjechała pod mury, rycerze mogli wbijać do środka. Przy okazji niszcząc te mangonele na samej górze. Później zaczęli przebijać się przez cały zamek, by ostatecznie dostać się na siedzibę i po krótkiej walce pokonać wrogiego lorda. Król może być tylko jeden. I taka jest historia królestwa, w którym poddani zapijali smutne wspomnienia z zasłużonych tortur. Pamiętajcie, że za brak łapki w górę czeka was przejażdżka na tym kole, w razie czego ostrzegałem. A jak mało wam filmów z twierdzy, to tu macie materiał, w którym oceniam polskie zamki w edycji ostatecznej. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!